Dobra, e, dzień dobry, witajcie, kolejny filmik na tym kanale. Widzicie, ostatnio są takie filmiki trochę dziwne. E, wielkości na pewno e, trudno mi zmontować je, więc będę tak nagrywał znów. E, Lulek, dobra, będzie głośno strasznie, ponieważ mam e, nie zamknięte żadne drzwi jakby, ani nic. Loloś! Um, a jeszcze mój pies, okej, jest słaby serwer, ale co z tego, mnie to nie interesuje. A ja chcę for parrot or crow, I'm ad. Ach, miałam kiedyś parota, prawie. No dobra, prawie, pokażę wam. Okej? Pokażę wam. Miałam gdzieś tu parota, gdzieś tam. Prawie. Tutaj miałam y, owl. Snow owl mega. Tutaj unicorna mega. To jeszcze miałam kitsune mega. Miałam rat, golden rata mega. Miałam wila krowa miałem. Miałam, no właśnie neon tego, tego. Miałam neon tego. Co jeszcze miałam? Neon takiego. Co miałam lepszego? Tutaj miałam neon, T-Rexa, kangura. Tam innej właśnie prawie miałam to. Nie wiem, kiedy w lato chyba sobie kupię go. Dobra, tak na serio, bo w tym odcinku nie chodzi o to, będziemy sobie tradować się. I teraz poczekam, albo nie, za Evila dam ofertę. Moja oferta za Evila, prawie wszystkie moje pety. Zobaczmy, czy się zgodzi. No, nie wiem, czy się zgodzi, mam nadzieję. Tak na serio. Bym chciała jej dać tej dziewczynie. Ale co za Evila, błagam. Krowa ktoś ma? Za krowa też mogę dać ofertę, więc za krowa. No to dobra, jak już się zgodziła na trade'a, no to mogę już. Dobra, nie zgodzi się na pewno, ponieważ ja bym dał jej and after oczywiście, no ale ja nie umiem tak szybko pisać, jak ona to zobaczy and after. No nie, no no dobra, no trudno, no. To ja poradzę. Nie poradzę nic. Yy, Okej, okay, dwa yy, Snowberry Batragony. Wow, fajne pety. Ja nie wiem, ile to teraz jest warte w ogóle prawie jak. Ja mogę za to dać ofertę, która będzie wyglądać o tak, trzy T i dwa T i jeszcze ten. I to jest moja oferta za to. Albo mogę coś dać, albo nie. Tak, to ja ci mogę za to dać. Bo nie, o tyle. Za tego Snowbarba Dragona. Nie wiem, ile to jest warte. Dobra, ona się nie zgodzi. Nie, ona wyszła. Okej, okej. Okay. Ja wiem. Dobra, teraz wam y, pokażę, jak będzie jakiś trade. Więc poczekaj. Dobra, więc takiego trade'a, nie wiem, czy się zgodzi. No błagam.
Omega, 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 ja chcę to. Ja chcę to. Mówię wam w historii świata. Bo ja chcę mieć jakiegoś neon peta. A to jest bardzo fajny pet. Ten neon, proszę, błagam. A, dobra, akceptuję, no. Akceptuję, błagam, no dziewczyno. Girl, la, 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 la. Niech się zgodzi, to nie no. Ja nie wierzę, no. Dobra, to no. Ja chcę mi smutno jest trochę, ale jest drugi gdzieś tu ten sam pet. Więc zobaczymy. Dobra. Kolejny trecik. U F O. No ale wspaniałe. Nie wiem, czy się zgodzi. To jest dobra chyba oferta. Och. Any you cool at? You have any right button? Only fly. Dobra, zaraz. Dobra. Nie zgodziła się. Niestety, więc nie chcę. A! Chryste panie, przepraszam was. Dobra, wezmę kangurka. Czy to jest ta sama Garlas? Nie, no, to nie chcę, no Garla. Garla, la, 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 la. A, chcesz ofertę, to dobra, Garla. Okej, ja chętnie za nią się zgodzę. Ale zależy, czy będzie chciała ją, ale i tak to ja ci mogę o to dać. Wszystko to mogę jej dać. W tym momencie. Mam nadzieję, że się zgodzi, girls. Ja ci to chcę dać. Za... Oh my god! Zobaczcie, jaka fajna ofertka. Nie wiem, ile ten nagra Dragon jest wart, ale chyba niedużo. Yy, nie wiem. Ale chcę Cerberusa Neon jakby. Tak powiem. Nie wiem, mam nadzieję. Krokodyl tam jest. Ja bym chciała swoje wszystkie. Oh my god, mam, mam Cerberusa, dobra. Ten odcinek jest wspaniały. Oh my god. Dobra, cieszę się, bo bardzo chciałem go. A w tym momencie to jest jak dla mnie taki, no nie dream pet, ale tak wam powiem. Mam teraz dalej dużo nawet petów takich właśnie tego typu, ale dobrze, że pozbyłem się tego, tego tak dobre, tak do sedna, tak na serio. Cieszę się nawet, że pozbyłem się. Bo nie chciałam aż tak go ciągle mieć. Aha, no dobra. Tutaj nie wyszło. Ale ogólnie bardzo się cieszę. Nie wiem, piszcie mi tam na Instagramie, bo macie w opisie i w opisie kanału Instagram mój i właśnie tam możecie sobie pisać yy, co i jak, czy mi się opłacało, yy, czy nie, czy tak, czy nie i w ogóle, wiecie, rozumiecie. Haha.
Yy, jakby tak. Ten filmik jest taki wow, taki krótki. Nie, że krótki, tylko po prostu taki smutny. W ogóle jakby się nie dziwię, dlaczego tak można odczuwać to, bo tak naprawdę jest Pink Cat. Fajny pet, już nie wiem, czy mi się to opłaca, ale ja to akceptuję. Albo nie wiem, czy chcę. Pomyślę chwilę. No nie chce ona, więc no to jest problem. E, dobra, nie wiem, czy teraz... Czy znów startować do tej... Do tej typiarki. Nie wiem, tak myślę właśnie. Haha. Dobra. W tym momencie... Nie wiem właśnie, chyba wezmę screena sobie do, do um, zdjęcia filmowego. Albo nie, ja sobie sam zrobię zdjęcie do filmu. Takie fajne spróbuję zrobić, więc będziecie mieli, zobaczycie, jakie ono będzie. Ha. Albo poczekajcie, jeszcze raz zrobię. I jakoś przerysuję. Albo wiem, jeszcze dodam sobie tutaj trade'a tego. Wiem, że nie wiem, po co ja to robię, ale to sobie wytnę. I sobie postawiam kilka trade'ów właśnie. Trade ever, to nie chcę. Dobra, zobaczycie, jak coś wytraduje się. Mam teraz takiego trade'a. Trade'isza mam takiego. Okej, on jest nawet, ale nie wiem, czy to mi się opłaca. Przepraszam was, widzowie, ale nie wiem, czy to mi się opłaca. Please my dream pet, nie wiem. Czekajcie, na razie zaakceptuję i chyba tego nie zrobię. Ale jednak na chwilę chociaż zaakceptuję. No nie wiem, właśnie tak się zastanawiam, zastanawiam się strasznie, bo nie wiem. No podziękuję, przepraszam bardzo tą osobę, to bardzo przepraszam, ale po prostu przepraszam, ale ja bardzo tego nie chciałam zbytnio. Nie, dobra, idę, cmetanka mi dała Lejda, cmetanka jakaś sobie wynalazła cmetankę. Nie. Yy, gdzie był ten mały kanguru? Nie, ja nie chcę ciebie łapać. Nie, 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 nie. Nie, ja nie sądzę, cię złapałem. Sorka, dziewczyno. Sorka, dziewczyno. <laughs> Tak nie chcę. Nie, przepraszam, przepraszam. Ja chcę ci trade'a dać. Oj. A to jej. To jest zawsze najtrudniejsze złapać. Kto to w ogóle? Dobra. Mm, kangura jakaś dziewczyna chciała mi dać, haha.
A, to ta, dobra, nie. No, sobie ja już jej nie będę... Fe- Albo? A ja nie chcę... Aha. Za to nie. Nie, ja nie chcę. Dragon Neon jest strasznie mało warty. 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 Wiecie co, jakie ona mi daje takie słabe oferty nawet, to ja też dam słabe oferty nawet. Nie wiem, może się zgodzi w jakichś jest procentach szans. Ten odcinek ma dziesięć minut, wow. Dobra. Y, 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 <laughs> tylko gdzie ona ta jest? Y, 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 nie wiem. Szukam jej. Nie wiem, gdzie jest. Dobra. Trudno. Mm, skończyłem. Jakby możemy już skończyć ten film i dobra. Więc żegnam się z wami i bye.